Cześć Berenika. Uśmiechnij się do nas wszystkich.
Nie, te sukienki dobrze wyglądają.
Tak? Taki żywy kolor. Wiesz co, no ale ładna jest taka dziewczyneczka, no. Trochę ten róż i więcej zielonego będzie.
Ta zielona mi się też podoba.
No. Fajnie, co? Taka ładna. Ewentualnie tę bluzeczkę, tak? Żeby była gładka.
Tak, myślicie, że to, czy pod szyją przeszkadza?
Nie, nie, to jest super. To.
Powiedzmy, że dłużej bawisz tak tym misiem i potem podchodzisz sobie, zobacz, tak podchodzisz do wagi i sobie i kładziesz misia na wadze, żeby go zważyć.
Nie widzę, jak kontrastów tutaj jest, nie? No nie, dobrze, dobrze, ale to nie ostre. Nie wiem, czy to jest ostre, czy to nie.
Ale nic nie włączamy żadnej wagi. Dobra.
Światło ustawiamy do takiego ruchu.
Dobrze, spróbujemy?
Dobra, jest, tak?
Nie?
Wszystko dobrze, pani Małgosia się maluje. Ma być mała czarna.
Gdy się urodziłam, ważyłam tyle, co mój miś.
Berenika ważyła 490 gramów. W Polsce co roku rodzi się kilkadziesiąt tysięcy wcześniaków. Przeznacz 1% podatku, wspierając Fundację Wcześniak.
Fundacja Wcześniak od ponad 5 lat pomaga rodzicom dzieci urodzonych przed 36 tygodniem ciąży. Wcześniaki. Sprawa wielkiej wagi.
Karolina i Aleksander razem ważyli 1500 gramów. W Polsce co roku rodzi się kilkadziesiąt tysięcy wcześniaków.
Dzieci możecie tak trochę spróbować jakoś takiego uśmiechu, takiej bardziej troszkę zabawy, czegoś takiego, co tak, trochę radości tam wnieście do uwagi. Aleksander tam zagląda coś do Karoliny, coś ten.
A nie wolimy, żeby oni tu blisko mnie były z jakiejś interakcji ze mną, żebym ja to powiedziała?
Zaraz pomyślimy, na razie nam się zrobił dziennik telewizyjny, no ale...
No bo byłoby żywo, a tak to ja czuję, że to jest jakaś chicha.
No. To zobaczymy.
Chodźcie tutaj, dzieciaki, do mnie. No.
I teraz jak ja zacznę mówić, to wy tylko nie patrzcie na kamerę, tylko tak gdzieś, nie wiem, przed siebie. Dobra? Dobra, możecie się śmiać. Dobra. No zobaczmy, jak by było, jakby...
Tak?
Karolina i Aleksander razem ważyli 1500 gramów. W Polsce co roku rodzi się kilkadziesiąt tysięcy wcześniaków. I co?
Gdy się urodziliśmy, ważyliśmy tyle, ile ta butelka wody.
Gdy się urodziliśmy, ważyliśmy tyle, ile ta butelka wody.
Karolina i Aleksander razem ważyli 1500 gramów. W Polsce co roku rodzi się kilkadziesiąt tysięcy wcześniaków. Przeznacz 1% podatku, wspierając Fundację Wcześniak.
Fundacja Wcześniak jest organizacją pożytku publicznego. Od ponad 5 lat pomaga rodzicom dzieci urodzonych przed 36 tygodniem ciąży. Zostań przyjacielem fundacji i pomóż zebrać fundusze na stworzenie Narodowego Centrum Wcześniaków. Wcześniaki. Sprawa wielkiej wagi.
Spójrz na torebkę cukru, tam masz, pamiętasz, rozmawialiśmy o tym, żebym widział właśnie twoje oko. Pamiętaj, żeby zawsze spojrzeć na tą torebeczkę cukru gdzieś tam, nie?
Dobra, starczy, mamy tam.
Gdy się urodziłem, ważyłem tyle, co ten cukier.
Jędrek ważył 1000 gramów. W Polsce co roku rodzi się kilkadziesiąt tysięcy wcześniaków. Przeznacz 1% podatku, wspierając Fundację Wcześniak.
Fundacja Wcześniak jest organizacją pożytku publicznego. Od ponad 5 lat pomaga rodzicom dzieci urodzonych przed 36 tygodniem ciąży. Zostań przyjacielem fundacji i pomóż zebrać fundusze na stworzenie Narodowego Centrum Wcześniaków. Wcześniaki. Sprawa wielkiej wagi.